Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Dzisiaj jest poniedziałek, a jak w każdy poniedziałek uruchamiamy kolejne promocje, które będą trwały do środy do godziny 24. I teraz pytanie, co my <laughs> mamy dzisiaj w promocji, bo zapomniałem. Już wiem. Już wiem. Dzisiaj w promocji mamy tak. Całego Spinmada minus 10%. Temat bardzo dobrze znany łowcom okoni. Spory jeszcze wybór rozmiarów i kolorów spinmadowskich przynęt. Z drugiej strony mamy Choppo. Choppo, gdzie jest Choppo? O, tutaj mamy Choppo. To są przynęty <laughs> do łowienia powierzchniowego szczupaków, ewentualnie sumków. Są w dwóch rozmiarach, 90 mm i 120. Też kilka fajnych kolorków jeszcze nam zostało. I jeszcze minus 15% mamy woblery sandaczowe od Gloga. To są Glogi model Nike, 80 mm i milimetrów 100. Słuchajcie, ten większy schodzi od 1,20 m do 1,50 m, mniejszy schodzi od 0,8 metra do 120 cm. Też jeszcze kilka ciekawych kolorków. No co tutaj więcej o nich można mówić? Typowe sandaczówki, płytko schodzące od drobnej pracy do takiego wieczornego czy nocnego łowienia sandaczy. Oprócz tych promocji, które mamy terminowo, poniedziałkowe i czwartkowe, też postanowiliśmy zrobić nieco większą promocję i w nieco większym wymiarze czasowym na pewne multiplikatory i pewne wędeczki, o których zaraz sobie troszeczkę opowiemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Adamie.
<laughs> Może.
Jak zdrowie?
Okej, jeszcze jest.
Pamiętaj, żeby decybeli nie żałować. Albo może w ten sposób wymusimy, żeby na mikrofony kupili takie telewizyjne po 10 tysięcy za mikrofon.
O! No i okej.
Wtedy będzie.
Więc w promocji mamy Tatulę od Daiwy.
Tatule.
A ile mamy promocji na Daiwę?
Wszystkie. Słuchaj, tu nie mamy na Daiwę i na te wędki, nie mamy promocji procentowej, tylko
Aha, po prostu do...
cenowo bardzo fajną taką okazję zrobiliśmy dla wędkarzy i naprawdę w bardzo dobrym budżecie można ten asortyment kupić.
Aha. O.
Z Daiwy mamy trzy rozmiary.
Dobra. Trzy rozmiary mamy. 103, tak?
Mhm.
200 i jeszcze mamy 300. I każdy z nich jest w dwóch szybkościach.
O, tak wyglądają.
To znaczy, już mówię, 103 jest 6,3 do 1 oraz 8,1 do 1.
Tak, no w dwóch przełożeniach są.
Tak samo jest w 200, tak samo jest w 300. 103, czyli w sumie to setka.
No tak, seteczka, dwuseteczka i trzyseteczka.
Okej.
Adaś, kiedy zaczniesz łowić multikiem?
Ja już zacząłem przecież z Werta. A, zapomniałem.
A, ty już masz pierwsze kroki za sobą.
Ja wiem, że to już nie łowienie, nie jest, nie rzucanie, ale powiem ci, ten przełożenie 8.1 zaczyna mnie intrygować, bo tam czasem trzeba, wiesz, szybko przynętę podciągnąć do góry.
Ja to jestem taki konserwatysta, że się szybko nie przekonam.
Wiadomo dlaczego. Mówimy o łowieniu wertykalnym.
Aha. No ale...
Więc na pewno na ten kołowrotek znalazłem zastosowanie. Tym bardziej, że zaraz pokażę kijek do wertykala. Chodź, miłośniku.
A, ty to zaraz będziesz sam sobie kupował, <laughs> jak zawsze. Co do wędek, to zrobimy też bardzo fajną promocję w bardzo dobrych pieniążkach. To jest seria wędek od Abu Garcia, model Spike X.
Dokładnie.
Pokażemy Wam tak na szybko, jak one wyglądają. One są wykonywane na komponentach Seaguide'a. Bardzo fajnie to jest spasowane, dobrze się w ręce trzyma. Fajnie to wygląda. Te blanki są w takiej butelkowej zieleni, ale one zmieniają kolor. Taki gadżet, że
Kurde, moje butelki nie są takie zielone.
opalizują w zależności od kąta patrzenia. Przeloteczki też mamy Seaguide'a.
Wiesz, najlepsze co mi się w tym...
Fajnie spasowane, mocne kijki.
Ja nie jestem taki, wiesz, że nie wiem jaki tam to jest maty węglowe, czy tam, wiesz, nanotechnologie, ale najważniejsze, palce są na blanku.
Palce są na blanko.
No, i wtedy przenosi. Ale dla mnie to jest ważne i mówimy teraz o tym kijku, który mi się do tej tatuli bym sobie dobrał, czyli do łowienia wertykalnego, vertical pelagic, 1,90 m do 70 gramów.
Dla Ciebie to jest ważne. Czekaj, pokażemy go. Do łowienia
Łowiłem na ten kijek, miałem tą szansę, łowiłem i łowię, to powiem Ci.
1,90 m do 70 gramów.
Mhm.
Do łowienia z łódeczki w wercie.
Dokładnie.
Ale to pod sandacza, nie pod sumka. Pod sumka to tak samo.
Pod sandacza, pod sandacza.
Mówimy o sandaczu, ewentualnie szczupaku.
Nie, nie, o sandacza łowimy na jaskół, póki co.
Dobra, pokaż, Adaś, teraz tego kruciaka długiego, bo tutaj też mamy
Może tego kruciaka, czyli to też jest
taką szybką szpadę. On jest opisany jako wertykalny kij, ale to jest kijek, już wam pokażę, bo tak, żeby wyostrzyć.
wertykalny kij do 30 gram. 1,90 m, jak dobrze pamiętam.
1,90 m do 30 gramów. Ja bym powiedział, że to jest bardziej
Tak. Sandaczówka.
taka sandaczówka, krótka szpada sandaczowa do łowienia z wódeczki, takiego
Powiem. Szpada. No.
szybkościowego pukania o dno. Teraz jeszcze przejdziemy, Adaś, sobie do kolejnych modeli, bo tych modeli w ogóle jest w ofercie 8 sztuk.
Okej. 2, 4, 6, 8. 8. Przejdźmy teraz do modela troszeczkę dłuższego.
I mamy tutaj już je wcześniej przeglądaliśmy, mamy swoje faworyty na pewne sposoby i ryby, które byśmy chcieli łowić. Tutaj będą teraz dwie szczupakówki. Ja bym je nazwał szczupakówkami. One są
2,40 do 20, 2,44 do 28 gram. To jest taka stricte szczupakówka.
2,44 do 28. Tak, one są opisane tutaj jako X-Fast, ale ta wędka jest dość miękka.
Nie.
Ja bym nie powiedział, że to jest X-Fast, tylko ona się naprawdę...
Słuchaj, z łódki oprócz szczupakówki to można spokojnie.
O, <gasps> pokaż.
Można śmiało łowić na nią też bolenie, ale z łódki 2,40, 4 taka długość, no.
No. Jest miękka i akcję ma taką naprawdę paraboliczną. Dziwię się, że ją opisali X-Fast, ale niech tak będzie. My z Adasiem byśmy tą wędkę użyli do łowienia szczupaków, ewentualnie bolka z ręki.
Ta jest do 25. Też podobna charakterystyka wędki. Ta sama długość do 28.
Czekaj, bo tamtą mieliśmy do 28, ta jest do 25, ona ma długość, o, tutaj pokazuję, 2,44 do 25 i też jest opisana, widzisz, tam jest napisane X-Fast, tutaj jest Fast, ale charakterystykę pracy mają bardzo podobną.
Ta jest do 25. 2, 4, 4. A teraz do 40 to samo. To już powiem Ci, można i przydżigować. Nawet by było to sympatyczne dżigowanie.
Tu już by można było dźwignąć, pokaż.
Tym bardziej, że ma duże przylotki wędka.
Ojejku, jak mnie łokieć boli.
Zapomniałeś o tym powiedzieć.
Tak, to jest, ta wędka jest chyba najsztywniejsza z nich wszystkich, w tej długości najszybsza.
Najszybsza. Mhm.
Ona ma, już pokazuję, 2,44 do 40 gramów, czyli taka mocna, mocna sandaczuwa, można by było powiedzieć.
2, 4, 4 do 40 gram. Dokładnie.
Szybki kij, mocny sandaczowy, 2,44 do 40 gramów. I tutaj będzie taki kijek nietypowy.
Nietypowy, 2,60 długość, jak ja pamiętam, dokładnie.
Tak, 2,60, on jest do...
2,60 do 30.
Już pokazujemy. Ostrzy się ostrzy. 2,60 do 30 gramów. Ja bym powiedział, że to jest boleniówka, ewentualnie szczupakówka.
Ja mi się z powodzeniem z brzegu łowić, dzień dobry na to bolenie.
Chociaż długość jest taka mało boleniowa.
Ale
Ale tak, ale by się nadała.
nie można mieć wszystkiego. <laughs> Słuchaj, i teraz tak.
Dwie nasze najfajniejsze, które chyba najbardziej nam przypadły do gustu.
Poczekaj, poczekaj.
To jest kijek 2,70, ojejku, ostrzy, ostrzy.
2,74.
2,74 do 28.
Tak.
I to byśmy powiedzieli, że jest klasyczna boleniówka.
Boleniówka.
Na bolka by się nadała.
Tak. Dokładnie. To już taki
Paraboliczna akcja tego kijaszka, pomimo że też jest pewnie opisany jako X-Fast.
i jigging, tak.
A jak? X-Fast Jigging. Kurczę, nie wiem co z tymi opisami, ale to w rzeczywistości wychodzi trochę inaczej.
No i najmocniejszy zawodnik i najdłuższy. To już bym śmiało mógł łowić imperatorami na tą wędkę.
Czyli to byś powiedział, że to jest bardziej twoja boleniówka, bo Adaś lubi łowić bardzo, zresztą ja też, <laughs> bardzo ciężko, 2,74 do 40, na wisełce nie ma co na mocy kija oszczędzać.
Tak.
Spokojnie ta wędka nam ogarnie bolenia, ogarnie nam szczupaka, jakiś, myślę, sumik taki do 1,50 m też powinna sobie poradzić, w zależności od tego, w jakim miejscu ta ryba nam się...
I śmiało można też ją użyć na nocne sandacze. Ma duże przelotki, więc
Właśnie, bo one też dzięki temu, że mają tak jakby odpowiedniej wielkości te przelotki, te dwa ostatnie kije, które pokazywaliśmy, jak najbardziej nadałyby się do nocnego łowienia woblerkami sandaczy.
tak. Dokładnie.
Nie? Nie będą się sandaczyki odbijały, a mają sporo mocy, można przyciąć za ucho Także solidnie
Tylko najważniejsze, najpierw trzeba znaleźć sandacze.
<laughs> To, tak, jak już się znajdzie sandacze, to no, szukanie igły w stogu siana.
<laughs> To nie jest wcale nie jest takie proste.
Ale da się znaleźć.
Chyba szybciej w totka bym wybrał.
Są.
<laughs> Nie, da się znaleźć, są.
Coś jeszcze o tych kijkach, Adaś, byśmy powiedzieli?
Szczerze?
No tak, no zawsze szczerze, no co byś chciałbyś skłamać.
Jako kierownik sklepu, jak tego dasz mi na tydzień, ja nim połowie na myśli, ja o nim bardzo dużo, dużo więcej powiem, tylko jeden warunek. On potem przechodzi na moją własność.
<laughs> Jak ci się spodoba. A jak nie, to go musimy potem co z nim zrobimy?
A jak mi się... Nie.
Ja nim będę łowił.
A ja wezmę kolejny do testowania.
Dobra. No to tak by było fajnie, nie? Jakbyśmy sobie każdy model mogli przetestować, sprawdzić.
O!
Ogólnie tych modeli wędek jest tak dużo, że po prostu człowiek nie jest fizycznie w stanie tego wszystkiego przełowić. W każdym bądź razie, wracając do tych naszych promocji terminowych, czyli mamy Spinmada minus 10%, mamy Choppo minus 10%, mamy Nike od Gloga minus 15%. Te promocje trwają do środy, do godziny 24. A w nieco dłuższym terminie i w nieco fajniejszej promocji, naprawdę te ceny są spoko, możecie sobie porównać w internecie, teoretycznie tańszych nie znajdziecie. Daiwa Tatula, 3 rozmiary, każdy w dwóch przełożeniach i wędeczki Spike X od Abu Garcia, fajnie złożone, mocne kije, jest 8 modeli, także mamy tutaj i coś do werta, i coś na sandacza, na szczupaka, na wiślanego, bolenia. Każdy znajdzie coś dla siebie. I na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie jak zawsze o komentowaniu, zostawiajcie swoje propozycje na kolejne materiały. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę dla zasięgu i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, piąteczka.